Cześć, dzień dobry, witam się z Wami w nowym filmie. Witam się z Wami w pierwszym filmie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, więc oczywiście chciałabym Wam życzyć wszystkiego co najlepsze i nie patrząc na to, jaki był ten poprzedni rok, to mam nadzieję, że ten nowy dla nas wszystkich będzie jeszcze lepszy. Mam małe opóźnienie z dodaniem tego pierwszego filmu, a to dlatego, że dopiero wczoraj odebrałam moją kamerę z naprawy. Może wiecie, że podczas nagrywania vlogmasów kamera mi się rozwaliła i dość długo na nią czekałam, ale teraz już wracam i od kilku lat ten nowy rok na kanale zawsze rozpoczynam od Q and A, więc dzisiaj będzie tak samo. Zostawiłam Wam jakiś czas temu okienko na Instagramie i wybrałam takie pytania, które pasują do noworocznego Q and A, a na resztę odpowiem innym razem. Dajcie mi znać, co tam u Was, jakie macie postanowienia, jakie cele, chętnie poczytam i zapraszam Was do oglądania. Będę musiała mocno pociąć ten film. Wiecie dlaczego. Zacznę od pytania, na które odpowiadałam też rok temu. Czy zadomowiłaś się już w Trójmieście? I bardzo się cieszę, że tym razem mogę dać Wam inną odpowiedź, bo jest zdecydowanie lepiej. Nie mogę powiedzieć, że tak w stu procentach się tutaj zadomowiłam, bo do tego potrzebne by były jeszcze zmiany, jak na przykład mieszkanie lub dom, do którego mam serce, w którym lubię mieszkać, w którym czuję się dobrze, więc na tym etapie jeszcze nie jesteśmy, ale sytuacja naprawdę bardzo się polepszyła. Ja przez ten rok mogłam dużo lepiej poznać Trójmiasto, przetarłam takie moje własne szlaki, mam moje obowiązki, moje zajęcia, moje własne ścieżki, więc na ten moment jest naprawdę dobrze, ale nie była to łatwa zmiana i ja pamiętam, że rok temu moja wypowiedź spotkała się z różnymi reakcjami. Ja od zawsze mówiłam, że Trójmiasto jest super miejscem do zamieszkania i to był po prostu taki mój osobisty problem, że na początku nie mogliśmy się dogadać. Ja niczego od nikogo nie wymagam, ale czasami można chociaż spróbować postawić się na miejscu innej osoby i można chociaż spróbować zrozumieć, dlaczego dla mnie było to takie trudne. Przeprowadziłam się z miasta, z Dubaju, w którym tyle się dzieje, w którym wszystko jest dostępne, do Trójmiasta, w którym życie jest takie bardziej powolne i muszę to powiedzieć, bardziej monotonne. I to nie jest łatwa zmiana i ja sama też musiałam się w tym wszystkim odnaleźć, bo po prostu mój cały styl życia bardzo się zmienił. I teraz jestem w takim miejscu, że nawet lubię tutaj mieszkać i wiadomo, pewnie będą jeszcze rzeczy, na które będę narzekała, ale tak samo w Dubaju są rzeczy, na które narzekałam i na które można narzekać. Nigdzie po prostu nie jest idealnie i trzeba jak najwięcej korzystać z tych pozytywnych stron mm, miejsca, w którym mieszkamy. Co się zmieniło po trzydziestce? Wszystko mnie boli. <laughs> To oczywiście tak pół żartem, pół serio, ale naprawdę czasami odczuwam ból w miejscach, w których do tej pory go nie odczuwałam. A tak na serio to myślę, że większość tych zmian nastąpiła stopniowo przez te ostatnie kilka lat. Nie było tak, że wybiła mi trzydziestka i nagle wszystko się zmieniło. Zauważyłam, że jestem bardziej ostrożna, mniej spontaniczna, mniej szalona, głośna.
Jeszcze bardziej cenię sobie prywatność, spokój, ciszę. Zmieniły się moje priorytety, ale do tego jeszcze przejdziemy. W wielu aspektach wolę jakość niż ilość. Mam zupełnie inne podejście do luksusu. Jestem jeszcze bardziej empatyczna i zwracam dużo bardziej uwagę na to, co dzieje się wokół mnie. Zmienił się oczywiście mój wygląd, moje ciało, mam siwe włosy, utrata wagi idzie opornie, więc tych zmian jest dużo, ale i tak uważam, że wiek to jest tylko liczba, nie ma się czego bać, ta trzydziestka wcale nie jest taka straszna. Nie powiem, że jest lepiej niż jak miałam dwadzieścia lat, bo często to słyszę. Ja uważam, że moje życie dwudziestolatki było świetne, na pewno nie było standardowe, ale było bardzo ciekawe. Są to zupełnie inne etapy życia i z każdego trzeba naprawdę na maksa korzystać, bo im człowiek jest starszy, tym ten czas dużo szybciej leci i gdzieś nam mm, ucieka. To jest taka ogólna odpowiedź, bo mam jeszcze kilka pytań, nie chcę, żeby ten film był za długi, ale możecie mi dać znać, czy chcielibyście zobaczyć taki film dwadzieścia kontra trzydzieści, gdzie mogłabym bardziej rozwinąć te odpowiedzi. Czy wrócisz jeszcze do regularnych podróży? Ten etap mojego życia uważam za zamknięty. Ja wiem, że nie to chcieliście usłyszeć, wiem, że są tutaj osoby, które oglądają mnie dla moich wyjazdów, ale regularne podróże już nie wrócą. Chciałabym, żeby było ich więcej niż w zeszłym roku, ale na pewno nie będzie tak, że teraz minimum raz w miesiącu gdzieś wyjeżdżam, a w domu jestem tylko po to, żeby się przepakować. Tak szczerze to chyba nawet nie miałabym już na to siły. Przez kilka lat moje tempo było bardzo szybkie, moje życie było intensywne, ja cały czas gdzieś wyjeżdżałam i to był mój priorytet, żeby podróżować, żeby zobaczyć jak największą ilość miejsc. Teraz to życie się zmieniło, nie jestem już tą szaloną dwudziestolatką, tak jak Wam już wspominałam. Mam inne priorytety, takie jak rodzina, dom, praca, rozwój i to też jest bardzo fajny etap w życiu. Nie oznacza on oczywiście, że całkowicie zrezygnuję z podróży, bo za bardzo to lubię, więc będą tutaj filmy z miejsc, w których już byłam, będą filmy z nowych miejsc i bardzo za mną chodzi też podróż w pojedynkę, zobaczyć jak to jest teraz, jak jestem starsza i możecie mi chętnie dać znać, z jakiego miejsca chcielibyście zobaczyć filmy z takiej podróży solo, gdzie chcielibyście mnie wysłać. Napiszcie w komentarzu, a może tam właśnie pojadę. Mówiłaś, że to może być Twój ostatni rok na YouTube. Czy podjęłaś już decyzję? To było najczęściej zadawane pytanie i wcale się nie dziwię, mamy nowy rok. Ja przed nagrywaniem tego Q and A obejrzałam filmik z tamtego roku, bo chciałam się upewnić, co dokładnie w nim mówię i pojawia się tam kilka <laughs> warunków, że tak powiem. Po pierwsze, chcę dokończyć serię Body Update, chcę ją zakończyć w takim momencie, kiedy osiągnę mój cel. Po drugie, chcę tutaj być, jak wybije mi dziesięć lat na YouTubie, a to będzie jakoś w marcu. A po trzecie, chcę nagrywać, jeśli będzie mi to sprawiało przyjemność. I ja wszystko to, co powiedziałam w tamtym filmie, w dalszym ciągu podtrzymuję. Trzeba mieć jednak na uwadze to, w jakim ja stanie wtedy byłam. Różnica w tym, jak czułam się rok temu, w styczniu, w lutym, a jak czuję się teraz, jest bardzo duża. I nawet Vito, może pamiętacie, powiedział wtedy, żebym nie podejmowała tej decyzji teraz, żebym poczekała, aż poczuję się lepiej, żebym poczekała, aż będę znowu trzeźwo myśleć, aż nie będą mną rządziły hormony.
I miał rację, bo wtedy nic nie sprawiało mi przyjemności i nagrywanie nie jest jedyną rzeczą, nie jest moim jedynym hobby, które na tym wszystkim ucierpiało. Ja najchętniej wtedy rzuciłabym wszystko i nie robiła nic. I było to też w niektórych filmach widać, dlatego myślę, że teraz jest odpowiedni moment na to, żeby powiedzieć przepraszam. Przepraszam Was za to, jak wyglądał ten poprzedni rok i chcę też powiedzieć dziękuję. Dziękuję wszystkim, którzy dalej tutaj ze mną są. Ja naprawdę bardzo to doceniam, że w dalszym ciągu oglądacie moje filmy i ja wiem, że są tutaj osoby, które obejrzą wszystko, bo po prostu mnie lubią. Lubią mój głos, lubią moją estetykę, lubią moje poglądy i oglądają każdy film, komentują każdy film, także dziękuję Wam bardzo, ale czytam też komentarze, w których jest konstruktywna krytyka i ja sama chciałabym, żeby te filmy były lepsze niż były rok temu. Dzisiaj rano, jak wróciłam z treningu, to Wito powiedział do mnie, że wyglądam tak promiennie, że wyglądam tak zdrowo, mam uśmiech na twarzy. W tamtym roku tak nie było. Ja w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku o tej samej porze rzadko kiedy miałam dobry dzień i to przekładało się właśnie na moje filmy, więc jeśli to, że czuję się teraz lepiej, to, że mam fajną, dobrą energię, przełoży się na to, jak będą wyglądały moje filmy i że one będą miały właśnie taką samą fajną energię, to wtedy nie widzę sensu, żeby zamykać kanał, bo ja bardzo lubię to robić. Teraz mam super czas, czuję się dobrze, ale zmieniło się to tak naprawdę dopiero pod koniec roku. Nagrywanie vlogmasów przyszło mi z taką lekkością i sprawiało mi naprawdę bardzo dużo przyjemności, ale jeśli nie będę miała tej przyjemności z nagrywania i będę rano wstawała i sobie myślała, o nie, znowu muszę coś nagrać, a takie sytuacje w tamtym roku szczerze były, to wtedy nie widzę sensu, żeby dalej prowadzić kanał. Zobaczymy, jak będzie, bo do marca jest jeszcze trochę czasu. Mamy w lutym całkiem fajny wyjazd, dla mnie zupełnie coś nowego, więc może być śmiesznie. Wraca oczywiście też body update, więc mam w planach filmy, jestem bardzo pozytywnie nastawiona. Ja nie mogłam się doczekać, aż dostanę z powrotem moją kamerę. Odebrałam ją wczoraj i dzisiaj od razu mm, chciałam nagrywać, więc e, jest fajna, pozytywna energia. Czekam też na Wasze komentarze w, m, przez te następne kilka miesięcy, czy będzie jakaś różnica w tych moich filmach i wtedy zobaczymy. Ja na pewno nie chcę robić niczego z przymusu, to ma być dla mnie fun i im więcej ja mam frajdy z nagrywania, tym lepsze będą filmy. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty należał do tych gorszych czy lepszych? Najlepszy i najgorszy moment. Nie był to najgorszy rok, nie był to też najlepszy rok. Powiedziałabym jednak, że jest bardziej po stronie tych gorszych lat. Nie wydarzyło się nic strasznego, wszyscy w mojej rodzinie mają się dobrze, to jest dla mnie najważniejsze. Po prostu on osobiście dla mnie nie był zbyt łatwy, to są takie moje małe porażki, czuję, że nie do końca wykorzystałam ten czas, który miałam w tamtym roku. Nie chcę też mówić o najgorszym momencie, bo byłaby to jakaś błahostka, patrząc na to, co dzieje się na świecie, więc skupmy się może na tych pozytywnych stronach, bo najlepszym momentem dwa tysiące dwudziestego czwartego Były moje trzydzieste urodziny, to, że tyle osób z całej Polski, z zagranicy przyjechało tutaj do Trójmiasta, żeby spędzić ze mną ten dzień. Ja byłam przeszczęśliwa, to była tak fajna impreza i tak nieskromnie powiem, że była to jedna z lepszych imprez, na jakiej kiedykolwiek byłam. I nie jest to tylko moje zdanie, bo bardzo dużo moich gości właśnie do mnie z tym wróciło, że świetnie się bawili. Także naprawdę był to super czas, święta też były cudowne, było tyle osób, było tak śmiesznie, mnie po prostu poliki bolały od śmiania się, więc wszystkie te takie właśnie momenty z rodziną, ze znajomymi, to były najlepsze momenty tego roku. Moją trzydziestkę będę wspominała do końca mojego życia. Naprawdę zapamiętam ten dzień na zawsze. Kiedy przeprowadzka? To pytanie pojawiało się również bardzo często, bo Wy doskonale wiecie, że my nie lubimy naszego mieszkania, a bardziej tego osiedla. Hałasy, remonty cały czas nam towarzyszą, nie mamy tutaj spokoju. Dodatkowo jest taka dziwna atmosfera. Wiecie, czasami są po prostu takie miejsca, w których człowiek nie czuje się dobrze i to jest właśnie takie miejsce. Niestety znalezienie nowego lokum w Trójmieście wcale nie jest takie łatwe i teraz mogę Wam już powiedzieć, że naszym priorytetem w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym było znalezienie nowego domu i na tym bardzo mocno się skupiliśmy i oprócz oczywiście innych powodów, to właśnie też między innymi dlatego było mniej podróży, przełożyłam moją operację plastyczną, bo w każdym momencie chcieliśmy być gotowi na tak dużą inwestycję. Niestety rynek tutaj trójmiejski nie ma zbyt wiele do zaoferowania, każdy z Was może sobie to sprawdzić. Nie mamy tutaj takiego luksusu jak na przykład w Warszawie, że możemy sobie przebierać w nieruchomościach. Rzadko kiedy pojawiało się ogłoszenie, które by nam się spodobało i ogólnie cały ten proces był bardzo ciekawy i niektóre nieruchomości tutaj były zaskakujące, więc zobaczymy, co będzie. Rozważamy różne opcje, ale ja też nie jestem osobą, która dużo mówi. Ja po prostu wolę zrobić i podzielić się z Wami wtedy, kiedy coś będzie już wiadomo, kiedy coś będzie już gotowe na sto procent, a nie gadać, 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 a później nic z tego nie wychodzi. Więc zobaczymy, jak będzie w tym roku. Możecie za nas trzymać kciuki. Czy jesteś już gotowa na kolejny krok, na założenie rodziny? Tak, jestem i bardzo to sobie uświadomiłam w okresie świątecznym, jak widziałam młode rodziny, czy to na żywo, gdzieś na jarmarku, czy to w internecie, jak robią wspólnie jakieś świąteczne aktywności, to uświadomiłam sobie, że jestem gotowa i że ja też tego chcę, ale nie ma tutaj żadnej presji, może z wyjątkiem, gdy dzwonię do mojej babci i ona za każdym <laughs> razem prosi mnie o prawnuka. Na pewno nie będzie tak, że za kilka miesięcy ogłoszę tutaj ciążę, bo żadnych przygotowań w tym kierunku nie ma, a wiem, że będę musiała się do tego przygotować pod okiem lekarza ze względu na wszystkie problemy mm, zdrowotne i hormonalne i może się też okazać, że nie jest to wcale takie proste. Inaczej niż rok temu jestem też gotowa na zaręczyny, ale tutaj również bez presji, to absolutnie nie jest skierowane do Vito, bo ostatnie co bym chciała to wyproszone, wymuszone zaręczyny. On jak będzie gotowy, jak poczuje, że to jest ten odpowiedni moment, to sam podejmie tą decyzję i się oświadczy, albo i nie. Nie mam w celach na dwa tysiące dwudziesty piąty rok zapisane, że muszę zostać narzeczoną, więc tak jak mówię, totalnie bez presji.
Ja rok temu nie byłam gotowa, mój stan psychiczny był zupełnie inny niż teraz i pojawiło się też pytanie, czy ja naprawdę nie chcę zaręczyn ze względu na to, jak wyglądam, i powiem Wam tylko tyle, nie wszystko, co czytacie w internecie, jest prawdą, a śmiem nawet twierdzić, że obce osoby, które przekręcają moje słowa, piszą bardzo często brednie, więc nie sugerujcie się tym, macie tutaj moją odpowiedź, mimo że moje ciało od tamtego roku aż tak bardzo się nie zmieniło i wyglądam prawie tak samo, to w tym roku jestem gotowa na te zaręczyny, bo po prostu psychicznie czuję się lepiej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego noworocznego Q and A. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. Widzimy się już niedługo. Pa i buziaki. Miłego wieczoru.